Dzisiaj na moim kanale banknoty polskie emisji tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, ale tylko dwa spośród nich i jeden niepozorny bon wydrukowany w Rosji na potrzeby Armii Czerwonej wkraczającej na tereny Czechosłowacji w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Bony, które znajdowały się w obiegu dosyć krótko, bo tylko do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Cała emisja bonów tych czechosłowackich i emisja lubelska, one graficznie są do siebie bardzo podobne, użyto tego samego papieru z takimi samymi znakami wodnymi, ale to, co jest jeszcze ciekawsze, to to, że projektant obu tych emisji, pan Iwan Iwanowicz Dubasow, bardzo sobie ułatwił pracę. Mianowicie zdecydował się na to, żeby wykorzystać do zaprojektowania tych emisji nie tylko podobne do siebie czcionki, ale wręcz identyczne. I przykład takiej identycznej czcionki, identycznego kroju cyfry widzimy na banknocie jednokoronowym i jednozłotowym. To jest banknot jednozłotowy emisji tej jeszcze rosyjskiej z klauzulą obowiązkowym. I tu widzicie to, o czym mówiłem, czyli znak wodny w postaci gwiazd. I dokładnie taki sam znak wodny też, też jest widoczny na banknocie jednokoronowym, czy na tym bonie jednokoronowym. I to, co jest ciekawe, to, co się rzuca w oczy, to krój cyfry jeden. Na jednozłotowym banknocie i na bonie jednokoronowym to jest dokładnie ten sam krój. Ciekawe jest też to, że czcionkę wykorzystaną na banknocie jednokoronowym możemy znaleźć też na stuzłotówce emisji lubelskiej. Tu akurat mam tą emisję już z poprawioną klauzulą obowiązkowe, czyli taką emisję, która teoretycznie mogła być, pewnie była już akurat w przypadku tego banknotu drukowana w Polsce, choć papier wciąż ten sam. Ale gdy obrócimy stuzłotówkę na rewers, to zobaczcie, na zapis słowny wartości nominalnej tego banknotu sto. To jest dokładnie ta sama czcionka, którą wyrażono wartość nominalną bonu jednokoronowego. Dość ciekawe. Tak przyglądając się tym środkom płatniczym. Możemy dojść zatem do wniosku, że podobieństwo jest nieco więcej niż tylko powierzchowne. Ogólnie rzecz biorąc, kroje czcionek wykorzystanych na tych banknotach, także na innych nominałach, są często bardzo, bardzo do siebie podobne, choć rzadko bardzo tak identyczne jak na tych, które Wam przed chwilą pokazałem. Myślę, że to Was zainteresuje i skłoni do tego, żeby patrzeć na banknoty, zwłaszcza emitowane w podobnych okolicznościach, w nieco inny sposób. Można się wtedy rzeczywiście dopatrzyć ciekawych rzeczy, tak jak ja w przypadku tych, które Wam przed chwilą pokazałem. Dziękuję.